Transformacja Charliego Hunnama do roli Eda Geina w Monsterze. A dopóki projekt się nie skończył. Fizycznie granie Eda było dość trudne, bo przybrałem trochę na wadze, a potem musiałem ją znowu zgubić. Najgorsze było jednak utrzymanie tej wagi, gdy wszyscy chodzą na miłe kolacje. Przez 7 miesięcy zdjęć mieliśmy święto Dziękczynienia, Mikołajki, Nowy Rok. Miałem też urodziny i żadnego ciasta. 3 tygodnie przed zdjęciami Charlie musiał schudnąć 28 funtów, czyli na nasze to chyba 12,7 kg. Udało mu się to w większym wyniku, bo schudł 30 funtów, czyli jakieś 13,6 kg. Do tej roli, ale to nie było dość przyjemne doświadczenie. Musiał przez tak krótki okres czasu dużo saunować, podwyższać ilość cardio i oczywiście zmniejszyć ilość jedzenia. Drastycznie. Komfortu nie dodawały też brutalne czy zboczone sceny, w których Charlie na przykład musiał być nago. Nie czuł się z tym komfortowo, jak większość nas w takiej sytuacji, wstydził się. Nigdy bym się na to dobrowolnie nie zgodził, ale jako postać to było potrzebne. Nawet walczyłem o to, żeby scena nagości Eda nie została wycięta ze scenariusza. Cały film jest już dostępny na kanale, więc zapraszam cię do oglądania i subskrybowania.